Faktury Państwo widzieli. Bez komentarza. Wytłumaczę tylko, o co chodzi. Zobaczcie Państwo daty, na które macie na fakturach. Tak? Zobaczcie NIP, REGON, KRS. To jak to można wytłumaczyć, że skoro spółka powstaje w 2013 roku, 2 grudnia, tak? Nigdy nie jest wpisana jako czynny płatnik podatku VAT, to na jakiej zasadzie, używając danych innego podmiotu gospodarczego, podpisuje umowy, podpisuje faktury, przyjmuje faktury, a urząd z tym nic nie robi? Pytacie się dlaczego? Otóż pani Teresa Jeszka i Iwona Matysik, będąca osobami, które wykonywały kontrolę krzyżową, tak, i które broniły się rękoma, nogami, abym nie dotarł do tych dokumentów, napisały w swoim oświadczeniu, w swoim protokole, iż widzą, iż są w posiadaniu technicznie dokumentu o nabyciu praw bycia czynnym płatnikiem podatku VAT przez spółkę Magbał w grudniu, dokładnie 4 grudnia 2012 roku. Ewenement, co? Jak spółka, która powstaje w 2013 w grudniu, rok przed powstaniem już jest VAT-owcem, tak? Ciekawe? No to przejdźmy dalej. Biorąc pod uwagę, że zrobiłem dokumenty, fotokopię dokumentów, przepraszam, które miały miejsce w KRS-ach, wyciągnąłem sprawozdania roczne od 2007 do 2013 roku spółkę, które oni nabyli, tak? Co się okazało? Iż rok po roku nigdy ta spółka nie otworzyła ksiąg rozliczeniowych, żadnych czynności nie wykonywała, aż do czasu, kiedy ją sprzedała. To był po prostu tak zwany śpioch przygotowany na to, żeby ludzi wywalać, tak? Oni po prostu ją nabyli, tą spółkę w celu po prostu wywalania, tak? Co dalej? Co dzieje się z tymi dokumentami? Oczywiście informuję o fakcie prokurator Bydgoszcz Północ, pana Zawierszyńskiego. Pan Zawierszyński wymyśla sobie, konfabuluje, że ta firma istniała, tak? Pomimo rażących nieprawidłowości, nic z tym faktem nie robi, tak? No cóż, no, postanowiłem po prostu zawiadomić różne inne instytucje w tej sprawie. Byłem w CBŚ, ABW i tak dalej w Bydgoszczy. I te osoby jakby traktują to jako normalne. Widać, że te osoby się znają, nie są im obce te nazwiska i bagatelizują sprawę, że na pewno ja się mylę, ja nie jestem prawnikiem, tak dalej. Tylko taki mały minusik, panowie z CBŚ-u, z ABW i tak dalej z Bydgoszczy. Pomaga mi w tym wszystkim była pani prokurator, pani Alicja Mielke, która przepisy prawa ma naprawdę opanowane, która przestała być prokuratorem, po prostu widziała ludzką krzywdę, a pomaga mi to w tym wszystkim pro bono. Pytacie się, ile takich osób jest, które pomagają mi w międzyczasie w moich sprawach. Jest ich naprawdę dużo, tak? I to są urzędnicy naprawdę z krwi i kości, którzy są z powołania, a nie dla pieniędzy, tak? Bo tak, panowie prokuratorzy, którzy tu mataczycie, i panowie sędziowie, zresztą o was też będzie mowa niedługo, Ponieważ wiadomo, wszystko wyjdzie na wierzch. Nie ma takiej sytuacji, że na wszystko mam papiery, a nigdy nie miałem skłonności samobójczych, jeżeli o to chodzi, to już mówię o tym.